Witajcie, jeśli macie telewizor, który nie ma YouTube'a ani niczego, to mam dla was polecajkę. Kupcie sobie na internecie takiego pendrive'a, bo ja nawet nie wiedziałam, że jest takie coś. Jest taki pendrive, podłączacie go do telewizora i musi być cały czas pod ładowarką ogólnie. I normalnie macie wtedy YouTube'a i wszystko na tym telewizorze, a takie coś kosztuje chyba 160-180 zł. Mam właśnie taki telewizorek, on w ogóle nie ma Netflixa ani nic. No i mnie to wkurzało, cały czas musiałam podpinać laptopa albo jakieś inne urządzenia, czy Xboxa, czy coś, wiecie, o co chodzi. I kupiłam sobie właśnie tego pendrive'a. Mamy do tego taki pilocik. I patrzcie, normalnie tutaj możemy odpalić, zobaczcie, jak mnie tu widać. I za chwilę się odpali. Czekajcie chwilę, bo ten telewizor naprawdę jest stary. Dobra, i patrzcie, i mamy takie coś. Nie wiem, tutaj leci ogólnie coś na żywo i tutaj macie jakieś programy, ale głównie nas interesuje. Czekajcie, no. Dobra, tutaj klikamy takie kółko. Trochę słabo to działa, bo się troszeczkę zacina, no ale dobre, no co możemy też wymagać, jak dałem za to 180 zł chyba, czy coś takiego. I tu macie tak, Xiaomi TV, Netflix, czekajcie, przybliżę wam, Prima, YouTube'a i ogólnie możecie sobie też coś pobrać, na przykład Spotify'a, czy co tam chcecie. I bardzo fajna opcja. Więc jeśli macie taki telewizor i no nie macie co na tym oglądać, cały czas musicie coś podpinać, w ogóle chcecie wyrzucić, to możecie sobie po prostu kupić takiego pendrive'a.